Ferie zimowe na CaseDrop.eu już się rozpoczęły. Sprawdź najnowszy event z pulą nagród 30 tysięcy złotych. Bierz udział w najnowszych grach eventowych z niesamowitymi nagrodami. Wejdź na CaseDrop.eu i spędź najlepsze ferie razem z nami. Link w opisie.
Przejdźmy do tej soboty i to właśnie zanim, tak jak powiedziałem, przejdziemy do Multiego, Multiego zostawmy sobie jako taka wisienka na torcie. No to Patty Mołczanow odeszła z domu Teamu X.
No, Patrycja Mołczanow odeszła z domu Teamu X i idzie na swoje.
Siemanko, napisałem do Nitro HZO, bo niedługo wyjaśniamy pewnego właściciela mój pozdro Gliwice.
Jak większość. Teraz chyba w Teamie X została tylko Monia Kociołek, bo Julia Żugaj i Shio odchodzą w lutym, z tego co wiem.
Tak.
Gdzieś tak było napisane. To teraz zostaje tylko im Monia Kociołek, Pieszko i Czaro? NBA, dobrze mówię?
Tak.
I no i rozkminiam, co z Teamem X.
Team X prawdopodobnie...
Bo Team X to rodzina, to trzeba.
Tak, ale oni się to tam za chwilę nastąpi rozpad na pewno, bo to już jest na granicy opłacalności w tym momencie, jeżeli wszyscy odbiją, nie?
Brawo dla burmistrza, choć trochę obronił twarz.
No, odeszła Natsu, która...
Kto będzie płacił za ten pałac? Tam są kurwa koszty rzędów chyba 50 koła, stary, z obsługą, ze sprzątaniem i ze wszystkim, stary, prąd, woda, to jest ogromne miejsce.
No kurwa, stary, przecież to jest... To nawet jest średnio opłacalne, jak tam wszyscy mieszkali.
No tak, tak. Zresztą to o tym to Lexi Chaplin w wywiadzie mówiła, że tam
Że tam było płacone 4...
było płacone za pokój i tak dalej. Wywiad Lexi możecie sobie zobaczyć, ale no jest to projekt, który rzeczywiście ten.
No,
Osobiście mi się dużo bardziej podobał ten dom ekipy, który jest teraz, nie siedzi mi w ogóle, ale pierwszy dom ekipy, ten kurwa stary, gdzie były te schody, tam Michael stary miał ten klip, co on sobie siedział z laptopem i miał nóżki na tym,
ale pierwszy dom ekipy, super. Nie, ten pierwszy dom ekipy, gdzie było te daily.
to mi się najlepiej kojarzy ogólnie z takim YouTube'em family friendly
Kurczę, i te odcinki też wtedy miały jakiś swój smak.
contentem, nie?
One zaczęły dopiero w połowie gdzieś ten. One dopiero po daily, jak się daily skończyło, zaczęły być takie, że ludzie odbijali od tego. Ale dużo osób, jak było to daily, no to oglądało. Przecież tam było kurwa milion na dzień, nie?